W tamtych czasach, a może nawet i dzisiaj, budowanie nowego kościoła jest odpowiedzią człowieka na powstałe zadanie. Człowiek ma prawo do tego, żeby mieć dostęp do Ewangelii i do Eucharystii. A z kolei cały Kościół, nie tylko biskup, ma obowiązek zatroszczyć się o to, żeby znalazło się takie miejsce. To, co jest istotne, to jest ten krzyż, ten ołtarz, czyli Eucharystia.
Lata 70., 80. dla Kościoła były latami, jeżeli chodzi o budowę kościołów, były bardzo trudnymi latami. Trzeba było mieć oczywiście pozwolenie od Urzędu do Spraw Wyznań, z samego ministerstwa, a o te pozwolenia były bardzo trudno. Robili wszystko, żeby ten kościół zniszczyć, wszelkimi dostępnymi środkami, utrudnieniem wszelkich nabożeństw liturgicznych, katechizowania dzieci i młodzieży, a zwłaszcza budowy nowych kościołów.
Do wyboru Ojca Świętego od 1970 nie mogłem przyjechać do Polski, bo paszport miałem tylko jednokrotny, a wiedziałem, że jak przyjadę, to mogą mi go odebrać i więcej już do Rzymu, do Watykanu nie powrócę. Więc długi okres czasu nie byłem, ale interesowałem się tym wszystkim, co się dzieje. Od czasu do czasu przyjeżdżał kardynał Karol Wojtyła. Rozmawialiśmy, opowiadał o tym, co się dzieje, <clears throat> o nowych budowlach, niezbyt, prawda, licznych. A potem, kiedy już Po wyborze Ojca Świętego dostałem paszport wielokrotnym przekroczeniem. Zawsze na wakacje przyjeżdżałem, koledzy mnie obwozili, oglądaliśmy, prawda, no, zmieniającą się, prawda, Polskę, naszą ziemię, to wszystko, co pozytywne i piękne, i dawne wspomnienia, i to, co nowego, prawda, a jednym z tych był właśnie ten nowy kościół w Kętach na osiedlu.
Kęty jako miasto liczyły w ten czas bodajże około 20 tysięcy parafian, mieszkańców. Ponieważ tutaj się budowały nowe osiedla, to obecne 700-lecia, potem osiedle nad Sołą, przybywało bloków, ludzi z różnych stron tutaj Polski właśnie przyjeżdżali do nas, osiadali się za pracą. Więc w ten czas taki pomysł się zrodził, że tutaj byłby potrzebny kościół na osiedlu i w ogóle jako osobna parafia.
Budowa kościoła w Kętach rozpoczęła się od nabożeństwa, jakie się odbyło przy kościele w Kętach. Było nawiedzenie Matki Bożej, obrazu częstochowskiego. I wtedy władzom zależało, żeby był spokój, to znaczy, żeby się nie ukazały jakieś tam symbole Solidarności. I rozmawiali z księdzem Bohaczykiem właśnie o tej sytuacji. I ksiądz Bohaczyk postawił taki warunek, że w czasie tego nabożeństwa będzie spokój, ale w zamian za to potrzebuje pozwolenie na budowę kościoła na osiedlu i na budowę domu katechetycznego.
Podziwiać trzeba księdza Bohaczyka, że on sam wystąpił z tą inicjatywą, widząc, że skoro tam powstało tak duże osiedle, któremu do kościoła w rynku czy do ojców franciszkanów, a zwłaszcza na Podlesie było bardzo trudno, że